Witam serdecznie, Hubert Konarski. Zapraszam na materiał z sadu jabłoniowego. Jesteśmy w końcówce już maja, chociaż w ostatnich tygodniach wcale tego maja nie poczuliśmy. Jesteśmy po lustracji różnych odmian w sadzie jabłoniowym, zarówno Gali, obecnie znajdujemy się w Red Pinowie, lustrowaliśmy też Jona Prince'a, Goldena i widzimy, że w tym momencie liczba czy ilość zawiązków w tych kwaterach jest na umiarkowanym poziomie. Obserwujemy, tak jak i w innych sadach, bardzo duże osypywanie się zawiązków, zwłaszcza z dolnej części korony. Oczywiście wpływ na to miały zarówno przymrozki, tutaj najniższe temperatury to było -3, -4 stopnie, ale na pewno też wpływ na tą dużą ilość opadających, osypujących się zawiązków miały wpływ też te temperatury, które mieliśmy w maju, dosyć niskie temperatury. Wiemy, że dużo sadowników narzeka na kondycję liści, zwłaszcza na sportach Red Deliciousa czy na Szampionie. Jasne przebarwienia czy fioletowe przebarwienia obrazują właśnie deficyty składników odżywczych, zaburzenia w pobieraniu, transporcie mikro, makroelementów i te zaburzenia w transporcie na pewno wpłynęły też na nieodpowiednie dożywienie zawiązków i roślina niedożywiona zrzuca tą dla niej nadmiarową ilość zawiązków. A oprócz przymrozków i oprócz niskich temperatur, które są warunkami stresowymi, na pewno wpływ na to miała też deficyty wody i susza, która obecnie panuje. Pomimo intensywnych opadów w ubiegłym tygodniu cały czas widzimy, że ta gleba w sadzie bardzo szybko przesycha, więc cały maj i kwiecień stały pod znakiem deficytu wody. Więc konkludując, pomimo obfitego kwitnienia, ilość zawiązków na drzewach wcale nie jest tak duża. Obserwujemy też, co ważne, dużą dysproporcję pomiędzy wierzchołkami drzew i dolną częścią korony. Widzimy, że w dolnej części drzew na gałęziach pozostają pojedyncze zawiązki. Po środku korony ta ilość zawiązków już jest optymalna, a na wierzchołkowej części korony bardzo często pozostawały po 3, nawet po 4 zawiązki z jednego kwiatostanu, co oczywiście jest zbyt dużą ilością. Szczególnie w odmianie Red Pinova sadownicy zwracają uwagę na to, że zawiązki, które pozostały, są to zawiązki z późnego kwitnienia i tutaj panuje obawa wśród sadowników, czy z tego późnego kwitnienia, z tych bardzo słabych często kwiatów, zawiązki osiągną odpowiednią wielkość i jak to zawiązanie wpłynie też na jakość i wielkość owoców w trakcie zbioru. Więc te wszystkie trudne warunki termiczne, susza, Też duże wiatry w ostatnim czasie mieliśmy i lokalne gradobicia na pewno negatywnie wpłynęły na kondycję drzew. Ale jeżeli patrząc na prognozy, które mówią, że w najbliższych dniach te warunki pogodowe mają się poprawić, mamy mieć przynajmniej kilkudniowe ocieplenie, zobaczymy, jak sytuacja zostanie zweryfikowana na przełomie maja-czerwca. Ma się poprawić też sytuacja hydrologiczna, mamy mieć więcej opadów, więc na pewno drzewa zaczną intensywnie przyrastać, ale pamiętajmy o tym, że intensywny wzrost, przyrost drzew wegetatywny może skutkować jeszcze większym zrzuceniem zawiązków, więc na pewno musimy teraz wesprzeć te drzewa, dobrze je odżywić, sięgnąć po nawożenie dolistne. W tym momencie jest to racjonalne zachowanie, aby dostarczyć tych składników do drzew i na pewno dobrym rozwiązaniem od lat sprawdzonym przez klientów firmy Agrii jest mieszanina produktów Folik Ascovigor, Folik Aminovigor w mieszaninie. Aminovigor jest to produkt aminokwasowy, Ascovigor produkt bazujący na algach morskich. Wielu klientów z powodzeniem ten produkt już od wielu lat stosuje. W tym sadzie też 4 dni temu taka mieszanina 3 litrów Folika Aminovigor, Folika Ascovigor została zastosowana i nawet w tej odmianie, która zazwyczaj ma problem z odpowiednią kondycją liści, widzimy, że mamy dosyć dobry wigor, mamy już coraz bardziej intensywną zieloną barwę liści, więc w najbliższych dniach jest to dobry moment na zastosowanie właśnie tych produktów, o których wspomniałem. Produkty te nie tylko wpływają nam na wizualną kondycję drzew, kondycję roślin, ale również wspierają, intensyfikują podziały komórkowe, co korzystnie wpływa na średnicę owoców w trakcie zbioru. Ten okres około 40 dni po kwitnieniu to jest ten okres, w którym owoce kodują swój rozmiar i później efektem jest większa średnica owoców w trakcie zbioru i też lepsze wyrównanie owoców. Zarówno Aminovigor, jak i Ascovigor łatwo tworzy mieszaniny zbiornikowe z innymi produktami, które w obecnych fazach będziemy stosowali, czy to z fungicydami, czy z insektycydami, więc nie ma też konieczności kolejnych dodatkowych przejazdów w sadzie. Produkty te mogą być stosowane również nie tylko w sadach ziarnkowych, ale również w jagodnikach, na plantacjach truskawek czy na plantacjach malin oraz borówki. Wspominałem w materiale, że produkty bardzo dobrze mieszają się z fungicydami, insektycydami i patrząc też na te najbliższe dni, to duża ilość tych zabiegów na nas czeka, bo spodziewane opady to oczywiście presja parcha. Chociaż infekcje pierwotne są już na ukończeniu, to w wielu sadach obserwujemy pierwsze plamy parcha, w tych sadach gorzej chronionych. Tamtych plam już jest całkiem sporo i one na pewno będą w kolejnych dniach się pojawiały.
Duży problem dla wielu sadowników stanowi mączniak i na tego mączniaka w najbliższym czasie musimy zwrócić, ale też rosnące temperatury to na pewno będzie wzrost presji ze strony szkodników. Czy to w sadach jabłoniowych ze strony mszycy, czy za chwilę czekają nas zabiegi przeciwko owocówce. W sadach gruszowych no na pewno miodówka, w sadach pestkowych nasionnica trześniówka. Więc te zabiegi będą wykonywane, mogą być wykonywane razem z aminowigorem, z askowigorem. Produkty te też dobrze wpływają na kondycję cieczy roboczej, obniżają napięcie powierzchniowe, poprawiają pokrycie, obniżają również pH cieczy roboczej i przyczyniają się do lepszego pobierania i transportu substancji aktywnych w roślinie, więc na pewno efekt łącznego stosowania będzie zadowalający dla sadowników. Na zakończenie można by powiedzieć, że powinniśmy dalej obserwować tą sytuację, która w naszych sadach się będzie rozwijała. Tak jak już myślę w wielu innych materiałach Państwo słyszeliście, w tym sezonie po raz kolejny nadprodukcja nam nie grozi i miejmy nadzieję, że te ostatnie kilka sezonów będzie też takim, myślę, że dobrym prognostykiem i czymś, co może ustabilizuje sytuację produkcyjną i cenową w naszych sadach. Więc dbajmy o to, co zostało. Na szczęście jest niewiele rejonów, gdzie przymrozki zniszczyły totalnie nasze plony. Oczywiście sytuacja jest bardzo zróżnicowana, jeżeli chodzi o położenie kwater, o różne odmiany, ale warto zadbać o to, co zostało i troszczmy się o kondycję naszych drzew.